Was ludzie, z tej strony Survi, a my kontynuujemy nasze przygody w Kangurku Kao. Tym razem wchodzimy do kryształowej pieczary. Tak jak było mówione w poprzednim odcinku. W sumie zostaje nam tylko ta kryształowa pieczara. Aha, walnąłem kraba. Eee, kryształowa pieczara. Eee, serio? Myślałem, że taka kryształowa pieczara, że wchodzisz i zbierasz kryształ. I tylko tyle. Dobra. Kryształowa pieczara i wieczne... No tak, tego nie pamiętam. Wieczna brama. Przejdźmy do tego. Siemasz? Hej. Skąd się wziąłeś? Pamiętam, że brałem się na wakacje, ale kiedy to się skończyło? Aha. Na wakacje ja został zmuszony do pracy. Dobra. Szybka moba czy krótka? Taka średnia, można powiedzieć. Kryształowe pieczary.
Więc to tutaj robią te kryształy.
O, prawdziwy z ciebie geniusz.
Cicho, zdradzieckie, e, zdrajczynie.
Pochlebiasz nam. A czemuż to zawdzięczamy taki wspaniały komplement?
Nie zgrywajcie głupich. Mówiłyście Kai, jakie jesteście przywiązane do wiecznego świata. Skoro tak, to czemu w ogóle mi pomagacie, co?
No cóż, niewątpliwie lubisz zadawać trudne pytania.
Świetna odpowiedź. Godna zdrajczyni.
Okej, skończyli dawać? Czyżby już mam coś ciekawego do powiedzenia? A, au! Się wjobałem w pułapkę. Momento. Tu jest jedno, a tam jest drugie. Eee, no to tu rozwalę. I tam mam kraba, a tu będzie coś innego. Gry. Będzie ogień tu? Będzie. Dobra. O cholipa. Kolce na boku. Aha. Czyli dwie strony będą... A weź spadaj. Będą te znikające. Tuk! A weź. Odwal się. A weź spadaj. E... Moment. Nie skupiałem. Chwilowo, tak sekundowo.
Dobra, lać go. Lać gnoma. Dobra, leży. Au. O, znów to. Zanim to. Au. Kryształ. Tam nie pójdę, bo tam jest... Już byliśmy. A tu jest dziura w nicość. Dobra. E? Raz, dwa. Tutaj tak. Tutaj tak. Tutaj tak. I git. Aha. Spoko. Myślałem, że to jeszcze będzie jakaś droga dalej, bo jest. Do diamenta. To czuję, że to będzie dobrze. Hop. Oj, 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 oj. Się zdupiłem. Kurde. Hej. Pytanie, czy mi ten diament załapało? Nie załapało. To jest najgorsze. Że kurde spadniesz, tracisz te wszystkie diamenty do dzwonka. A, oto lata. Dlatego tego nie mogłem złapać. Dobra, tutaj coś jeszcze? Nie. Ale piec. Jest. Mhm. Buteleczka otwarta, runa jest. W sumie brakuje ilu run? Jeszcze dwóch. I mogę wejść. Jezus, ja myślałem, że będzie spadał. Dobra. Jak? Hopsa. A! Eee. Dobra, chociaż tu. Jestem. Okej. Okay. Ach. Ciach. Mam ogień? Mam ogień. Momento. Skąd ja? Tam uciekałem? Chyba tak. Tak to by wyglądało. Mhm. Czy to jest podzielone na dwa? Dobra. Co tu ciekawego masz do powiedzenia? Ładny wiatru. Odciągnąć typu pomarańcza siedem. Serio? A, to w ten sposób. Dobra.
Jop. Aha. Krab dostał. Ech. Ech. No w końcu. Okej. Na ten to będę jechał. Chyba. Ups. Hopsa. Tutaj, tutaj. O kurwa! Cholera jasna! I moment, bo zgubiłem. Tutaj. To do mnie. To tu. I nie chcę kraba. Chcę to. Jezu. Oby ten krab. No nie wierzę. Ech. To na górze. Dziękować. Fuck. Dobra, dawać haka. Dobra, na haka sobie czekam. Grzecznie. No najlepiej chyba. Zamiast jak tak na wariata przeciągać. Delikatnie poczekać. Sekundo. Tu jest? Tylko pieniądz? Hmm. Ale dobrze. Jest tylko w sumie, jeśli walnę w ognistym albo lodowym, to mam bumerang tego typu. A jakbym wal... Kur... Żad dupa. Waliłem ciebie? Nie waliłem. Dawaj życie. Jakbym to walnął wiatrem, miałem bumerang wiatru. Skoro mogę mieć ognia... O chulipo! Ja mam jakiegoś pecha. Ostatnie dwa światy, a ja mam jakiegoś... Kurde... Większa takiego, że... No kurde! Co ja tak skaczę jak głupi? No. Dobra, siedzę. No nie! Ostatnie życie.
Nie wierzę w to. Szybko, bo ten hak znika. No, w końcu się udało. O, hak kolejny. Kolejny. Doskoczyłem? Doskoczyłem. I dzwonek na szczęście. O nie! Odwal się! Dobra, dwa życia, trzy życia. I kurde, ty. Weź kurde, zdechnij. No umieraj, rzecz! Skakuję! Au! Patrzcie, spadaj! Ale ja nie z tobą! No i masz. Jedno życie znowu. Dobra, potrzebuję... Sekunda. Dobra, ja potrzebuję lodu i powietrza. Powietrze jest. Teraz potrzeba lodu. Ogień widzę. Lód też się znalazł. Okej, tam przejście chyba dalej. Jedną starczy? Nie. Ale za to tam mogę zrobić? No nie, nie udało się. Tak chciałem. Ogień w łapę. Dobra, drugi otwarty na głównym. Eee, Sekunda. To był za, coś za czymś. Eee, gdzie ja idę? W sumie nie wiem. Jakąś taką trasę widokową wybrałem. What the fuck? O, miło. K znalazłem. No to to początek. Dobra, palić to i wbijaj na to. Ui! Aha, taka szybko przejażdżka. Dobra, ale warto było znaleźć. I co, ty mogę zakręcić? Chyba tak. Dobra, tutaj wbijamy Bruna, która? Druga. Wolę sprawdzać. I dzięki temu wiem mniej więcej, w którym momencie mapy jesteśmy. Więc tak. Dwa życia chętnie to przytulę. Dobra, nie ta ruta, ale dobra.
Też, też nie chcę się specjalnie zbierać tych pieniędzy, bo już nie mam co z nimi robić. Au, au. Więc tylko skórki pokupuję i, i co więcej. Te trzydzieści tysięcy jakby zbierać. Nie będę robić na nagraniach. Już poza. No smash. Dobra, chociaż nie miał pół życia. A żytko to pięć stówek tylko. Więc zawsze mogę odkupić. Powoli, powoli, ale zawsze. Pyk. Pyk. Nóż. Uhuhuhu, udało się. Dobra, końcówka. Chodź ogień. I okej. I tu pode mną? Nie. Tutaj. Dźwignia w dół. Oj, oj, oj. Dzwonek, życie. I rurkę widzę. Nic więcej? No to rura. Siup. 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 Siup, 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 siup. No i takie te rurki to mogę robić. Prościutkie, przyjemne. I bomba. Ajajajajajajajaj. Uuu, małpiek. Co? Myślałem, że kupisz cele na dziwne, dzikie. Dobra. Rozpierdziel. Ha. Coś tu jest. Pytanie co? E? A. Myślałem, że gadaj. Dlatego wcisnąłem E. Kurde. Dobra, wieczna studnia. czternasta chyba, albo piętnasta. Koło tego. Powinno być. czternasta. Walka czy parkour? Ech. O nie. Yy, bumerang. Jeszcze lepiej. Ten fragment, którego nie lubię. Au. Ciężko było skapować. Ja to już widzę. Ale tu skakania. Matutko boska. Ja full fokus na skakaniu. Aj, dobra, walić. Jak to uniknąć? Teraz.
Ej, jak chcę cofnąć się? Dobra, tutaj to podłożę się, bo... Dwa kryształy, trzy kryształy. Dobra, podkładam się. Bo tyle kryształów stracić, to już to jest niewybaczalne. Chodź tu, tu, tu. Ile jedziemy? Tu gdzieś była ta akta, ale chyba już się nie zrespi. Tu jest kolejna, tu jest kolejna, kolejna dziura, kolejna. What the fuck? Hej, chodź. Tu. Jedziesz? Kurde bela. No, takie szybkie coś tam przyjemne. Ciach, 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 ciach. E, tu, tu. I teraz mam ten centralny. U, udało się. Drugie podejście, trzecie i się udało. Dobra. Pieniążki. Jest szybkie. I wychodzimy. Ok. Grota na sto procent. Znaczy studnia. Dobra. E, jak to się... O, stąd wychodzi. Dobra. Teraz tak. Pierwszy jest pierwsza. Ała, ała, ała. Zbyt korciło, żeby nie uderzyć. A tu jest diament. Chodź tu! No. E, tutaj chyba nic więcej. Tu jest chyba wyjście. Tak? Ja.
Uważaj na swoje rękawice, Kao! Zwłaszcza tutaj, przy tych kryształach. Wieczna energia jest tu silna.
O, będę miał je na oku i na rękach, trenerze. Bez obaw.
Okej, pogadali. Ale to dopiero z pierwszej runy. Okej, runa to jest trzecia. Tu? Nie. Trzecia runa. Idziemy tam dalej za ognisko, tam przejście. A, serduszko. Dobra, już jest. Dropło się. Aha. Bardzo proste ulokowanie kryształu zbioru. Aż dziwne. Eee. Dobra, już więcej nie wydropi. A ja mu robię wjazd na pysk.
No gleba żeż. O fucky! Bo się to nie spodziewałem. Fuck! Czekaj żeż. Bomby miałem na pysku. Jeśli... Ciołek. O! O! Przy końcówka. Dobra. Lecimy dalej. Jestem ciekaw, czy to będzie na sto procent. E, powiem tak. Klikłem się, ale nie spodziewałem się tego, że coś takiego się stanie. Ogień i macka, to spalona macka. Ciekawe. Okej. Trafiamy kolejny. E,
Jeśli tknęli tatę, nie daruję im.
żartowali? Nie bez. Szkoda. Owce. Już owce woli. Po prostu nie ma. Nie, szkoda.
Te kryształy! Możesz wykorzystać ich energię!
What the fuck? Co tu się dzieje? Muszka, won. Ja idę tu. Siemasz? Weź spadaj. Jeszcze bok. Szkoda. Au. No nie wierzę. Wiem. Zrobione. To że tu będzie coś związanego. Potrzebuję powietrza. A, no, o tak. Żytko, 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 żytko. Tutaj. Au, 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 au. To jest jeszcze oprócz kasy? Nie widzę. Balut znalazłem. A mogę to? Związanego z ludem, czy nie? Nie. Tylko się przesmarzyłem. Zrobię. Ale tu mogę zrobić. Siemasz. Naraz. Tu jest lód jeszcze. Chodź. Ty, chodź na solo. Żabojadzie. Koseczka. O kur... Ty, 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 ty.
Dobra, zamrożone. A jest tam jedno? Skąd? Mniejsza. Nieważne skąd, ważne, że jest. Jest zamrożone. A, po to jest to, to jest. Zamrozi wszystko. Yo. Yo. Ciebie nie ma. Jeden problem z głowy. Co? To działa jest. Tu nie ma lodu. Tu jest lód. Tutaj byłem, tam nic nie ma. A, nie. Ty, czegoś mi tu brakuje. Jednego lodu dokładnie mówiąc. Chyba, że to mogę przesuwać tak. Aha, mogę tak. To jest coś na ten wzór. Czyli tak. Tego tu nie potrzebuję, potrzebuję na to. To strzeli. Aj, jeszcze co innego. No to cofnę. O! No i przypadkowo dobrze to założyłem. Moment. Jak to tu? Chociaż bardziej wolałbym to zrobić inaczej. Bardziej chodzi mi o coś w tym stylu. Jak tak mam to zrobić? Kurde. Żeby się nie zabić. Tak, to tu. To tam. Won. To tu. I to tam. Wtedy to puszczam na krótko. Jeśli pyknie, tak jak myślę. I pykło. I tu mam spokój, bo to już działa. Teraz to muszę jakoś uruchomić. To jest chyba prostsze niż tamtą. Wystarczy kliknąć. Okej. I tutaj też wystarczy chyba tylko raz kliknąć. Ja. A, i runa.
Jestem coraz...
Brawo, Kao!
I okej. Podsumowanie. O, sto procent. Prawie że, bo Azja była. Dobra, cutscenka? Nie ma. No to się widzimy na następnym odcinku, bo już chyba
<laughs> No?
yy, się przy wiecznej bramie, spotkam się tam. No to tutaj. Czyli wieczna brama jeszcze. Więc zakończymy sobie odcinek, więc cześć, czołem, nara i hej!